Witam Was w nowej serii Oceniamy reklamki. Film jest inspirowany serią filmów z kanału Wojti dwa tysiące, tylko że będzie on z syntezatorem mowy Ivona, a nie głosem ludzkim, bo mój głos jest dość słaby. Poza Wojtim mało jest filmików tego typu, więc jak wam się spodoba, to będę robił więcej, bo skądś muszę jakoś znaleźć sposób na wyświetlenia. Tak więc życzę miłego oglądania.
Porozmawiajmy dzisiaj o złotych misiach.
Oto reklama żelek Haribo reklamowana dorosłymi ludźmi udających dzieci. Reklama śmieszna, ale czy tylko ja współczuję tym aktorom, którzy muszą się wygłupiać? Rozumiem, że to nie jest polska reklama, ale chyba żelki są głównie dla dzieci, a te żelki są twarde. Nieważne, i tak fajna reklama, tylko nie bierzmy ją zbyt dosłownie.
Pychota.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Myśleliście, że reklama z Eweliną Lisowską i z chomikami były wkurzające, to chyba nie widzieliście reklamy Media Expert z nagą Dodą. Nagość jest oczywiście sprytnie cenzurowana, ale sam koncept z nagą kobietą został stworzony tylko po to, by nakłonić napalonych mężczyzn do kupowania w Media Expert. Poza tym była gra konkurs, gdzie można było rozwijać z taśmy mężczyznę lub kobietę, ale i tak zasłaniali przód, więc nici z nagości. I tak reklama lepsza niż z Eweliną.
Włączamy niskie ceny.
Ta reklama była długo przeze mnie szukana. Jest to reklama Carrefoura ze zwierzakami, które noszą torby biodegradowalne. Długo ją miałem w pamięci, ale tekst w mojej głowie był inny. Posłuchajcie, ale to są torby biodegradowalne, panie misiu. Co ty powiedziałeś, bo cię walnę? Nie, biodegradowalne.
To są torby w pełni biodegradowalne.
Ej, powiedziałeś, bo cię walnę.
Nie, biodegradowalne.
Widać, że moje wspomnienia są inne, ale ta reklama była z dwa tysiące dziewiątego roku, więc mogłem źle wspominać. A co się spodziewać, jak trudno było mi znaleźć tę reklamę.
Carrefour przyjazne dla środowiska torby biodegradowalne. Carrefour. Ułatwiamy życie.
Witam. Czy to jest casting na twarz Cyfry Plus?
Reklamy z lemurem z Cyfry Plus, zanim pojawił się N C plus, reklamy Cyfry Plus były kreatywne. Od tych ludzików, którzy nie pamiętam jak się nazywały, po te z lemurem jedynym takim, który co ciekawe podkładał głos Piotr Adamczyk, którego teksty dorównały tym, co króla Juliana Jarosława Boberka.
A ty skąd jesteś?
Ja? Z, z nadmorza.
Byłem.
Animacja jak na polskie standardy naprawdę daje radę, więc polecam obejrzeć inne reklamy z lemurem.
Cyfra Plus. Jedyna taka telewizja.
Do widzenia.
Reklama delikatesów Centrum, gdzie sprzedawca mięs śpiewa z rymami piosenkę, która nie tylko według mnie, ale też innych jest denerwująca. Nie wiem, co w niej najbardziej przeszkadza, czy te rymy, czy jego głos. Ona była bardzo często puszczana, a najgorsze, że powstała jeszcze jedna piosenka z tej reklamy.
W delikatesach ta mięsna lada, o tym będzie ma ballada.
Według mnie lepsza była reklama z rzeźnikiem, co niszczył ceny. Delikatesy Centrum. Proszę więcej żadnych piosenek.
Schab Dziedzica złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Delikatesy Centrum. Po święta to tu.
To, co widzicie, nie jest prawdziwą reklamą, a fanowską animacją reklamy żubra i powiem tak, niby to osiemnaście plus, a śmiać się będą zapewne osoby młode i jedynie ostatnia scena może być dorosła. Jeśli chodzi o animację, to jest to świetnie zrobiona. Szkoda, że nie ma więcej takich przeróbek reklam w takim stylu i nie liczę tu reklam z małym głodem. Dajcie znać, czy taki format wam odpowiada. Jeśli nie, to zajmę się inną serią. Na razie będę w trakcie produkcji innego filmu. Na razie.